Siemanko, siemanko, mamy nowy tydzień. Dzisiaj mamy wtorek, ja zapraszam na N F T Newsy, w których dowiecie się e, o dwóch grach związanych z końmi, czyli o Pegazach i co słychać w DarleyGo, co tam słychać w Sorare oraz jak wyglądają karty w Real Feverze. Po, pooglądamy, co się wydarzyło w naszych polskich e, projektach. No i na sam koniec e, pokażę Wam nową grę, która być może będzie Game Changerem. Także lecimy z tym koksem i zapraszam na dzisiejsze N F T Newsy. No i co? Zaczynamy od Pegazów. E, wkrótce będziemy mieli e, czternastego kwietnia tutaj ten event e, ze spalaniem e, Pegazów, gdzie będziemy tworzyć e, nowe e, o wyższym e, stopniu, czyli z dwóch pacerów będziemy tworzyć e, tutaj Pegaza Rare. No i wkrótce się dowiemy też, na jakich zasadach to będzie wy-, wyglądało, czy to będzie takie proste jeden do jednego, tak jak pokazywałem na moim filmu. Kto jeszcze nie oglądał tego filmu, to serdecznie zapraszam. Sporo takich informacji przy-, starałem się przekazać, e, troszeczkę powróżyliśmy, e, także zachęcam. No i tutaj też, e, znowu się z nami, e, bawią, e, twórcy gry. Mm, z-, pytają nas, czego będzie się można spodziewać, czy, e, tutaj będą nowe jakby nagrody z tym związane, e, czy dla każdego tutaj, e, breedu będzie jakby <laughs> nowe lobby, e, czy będzie rzeczywiście ta fuzja i level up, e, Pegazów. Sukurs z Pegazami, e, leci DarleyGo i dają informację, że w ciągu dwóch dni otworzą stajnię, czyli robią to dzień wcześniej przed Pegazami, e, a mianowicie w dniu jutrzejszym, więc jeżeli posiadacie konie, to już będziecie mogli coś tam, e, się pobawić. Ja na razie jeszcze tych koni nie posiadam, e, natomiast na pewno mm, się zastanawiam i być może albo kupię tego najlepszego konia, albo kupię, e, tego żółtego. W zasadzie powiem szczerze, żółty jest, e, bliżej tutaj, e, mojej koszuli, ponieważ no, gdzieś ten taki, e, kolor jest jednym, e, z moich, e, ulubionych, więc kurczę, będzie mi ciężko gdzieś tam zadecydować, ale być może i taki, i taki się pojawi. Jeżeli chodzi o Sorare, mm, to mamy informację tutaj z, z pierwszego źródła, że bramkarz, e, Gentu, em, Marten Venderwood, e, przechodzi do, e, tutaj R B, e, Lepiś. Lepiś, jakoś tak się to wymawia, tak zawsze bym Mati Borek, e, mówił. No i dwudziestoletni bramkarz podpisuje kontrakt, e, na pięć lat, e, od tutaj, e, dwa tysiące dwudziestego czwartego e, roku. Także on chyba jeszcze jeden, dwa sezony, nie wiem, a pewnie przysiedzi e, tutaj e, w Gencie. Zobaczymy, jak to się będzie wszystko rozwijało. Natomiast no już gdzieś można z tyłu patrzeć na to, takich bramkarzy i tak trzeba było dużo wcześniej a wypatrywać, jak mieli siedemnaście szesnaście lat. A czasami w ligach takich mniejszych można osiemnastu, dziewiętnastu, dziewiętnastolatków wyczaić i sobie wcześniej zakupić, no i czekać, w jaki sposób się rozwinie dany gracz. Tutaj mamy nową informację. Do grona Sorare doliczy, doszedł nowy zespół, tym razem z Chile, Universidad Católica. Tak jak na wczorajszym kryptofutbolu, to co z Robertem rozmawialiśmy, ten zespół już jest w Chiliz, także kolejnym krokiem było wejście do Sorare, także otwiera się liga chilijska. No i też były pytania odnośnie Ligi Polskiej, czy kiedykolwiek się pojawi Liga Polska. Myślę, że to długo, długo nie, chyba że gdzieś tam w tych rankingach mocno awansujemy, a więc tylko będzie można zakupić z zagranicznych klubów naszych polskich zawodników. No i zachęcam, jeżeli chcecie gdzieś tam więcej informacji zdobyć, to również znajdziecie o Sorare na naszym Discordzie. Tam świetnie prowadzą tutaj dywagacje Osa, Grizzly i kilku innych e, wytrwałych e, zawodników, e, którzy staczają piękne boje e, w drodze tutaj o thresholdy, ale nie tylko, naprawdę spora wiedza, także chylę czoła pano, panowie. I e, też e, tutaj e, zachęcam, jeżeli chodzi o Sorare, do oglądania naszego magazynu co poniedziałek. Raz jest to godzina dwudziesta pierwsza, raz to jest dwudziesta druga trzydzieści. Natomiast Kryptofutbol już wylądował na stałe w poniedziałki. Lecimy dalej z informacją odnośnie Real Fevr. Jak widzicie, będą karty szare, coś w rodzaju jak w Sorare. W Sorare mamy karty białe, które będą darmowe, tak żeby się zapoznać tutaj z przebiegiem rozgrywki. Myślę, że to bardzo mądre rozwiązanie i dzięki temu rzeczywiście więcej osób będzie próbowało sprawdzić tą grę. No ja jestem ciekawy tutaj, na razie mamy jakieś pojedyncze informacje, że mamy statystyki defensywne, ofensywne, być może jeszcze jakieś dodatkowe bonusy. No i tutaj też widzicie, jak wyglądają te karty w kolorze w, w zależności od rarity. Pewnie w zależności od rarity też będą miały jakiś tutaj dodatkowy bonus. Ja już się nie mogę doczekać tej gry. Tak jak Piotr mówił w Crypto Football, tutaj ta gra była zapowiadana na Q trzy. No zobaczymy, czy szybciej powstanie, czy jednak e, dokładnie w Q trzy e, doczekamy się tej e, gry. Myślę, że bez żadnego problemu mm, rzeczywiście powinien się trzymać jednak roadmapy. E, sporo gier będzie chciało się wydawać właśnie w Q trzy, Q cztery. E, także myślę, że e, z powrotem może nas czekać e, jesienno-zimowa przygoda z Play to Earn, albo jak teraz już niektórzy mówią Play and Earn. A wydaje mi się, że fachowym słownictwem będzie blockchain e, gaming. No i czas tutaj przerwa na reklamę pomiędzy tymi zagranicznymi projektami a naszymi polskimi. Zachęcam Was do dołączenia tutaj do nas na stronie Kryptoekipy. Tutaj do, dołączycie do naszego Telegrama, jak w tym momencie zeskanujecie sobie kod. A w międzyczasie jeszcze sprawdzimy tutaj, co się ciekawego e, działo u nas w dniu dzisiejszym. E, więc jak widzicie, mm, miejsca na whiteliście jest Flat for Flip. Em, z chłopakami były rozmowy branżowe, także warto sobie wszystko to prześledzić. Zapraszamy również na live. E, w ten czwartek będzie tutaj e, z projektem, em, tutaj o, to się nazywa projekt, e, dokładnie już sprawdzimy, CyberLife, nie chciałem przekręcić em, nazwy, także e, bardzo to gdzieś tam po, pokłosie gdzieś tam, mm, że tak mogę powiedzieć, e, tego, co się, kim, e, co się kiedyś zajmowałem, czyli menadżerką mu-, muzyczną. Oni chcą w takim metaversie, e, gdzieś tam tworzyć jakieś kon-, e, koncerty, więc wydaje mi się, że to może być dosyć ciekawy projekt. Sam jestem mocno zainteresowany, mm, jak to będzie wszystko, e, wyglądało. No i teraz możecie zadawać, e, pytania, e, na naszym Telegramie, na Hyde Parku. E, m, co chwilę się będzie po-, pojawiać takie, no może nie co chwilę, co trzy cztery godziny pojawia się taki link z informacją odnośnie tego live'a i macie odpowiedni tutaj hashtag, żeby mm, przesłać, e, do nas te pytania, które zostaną zadane na live'ie, albo się pojawić na live'ie i zadać bezpośrednio, mm, twórcom CyberLife, e, takie pytanie. Mm, Jeżeli chodzi jeszcze z ważnych informacji, no to partnerstwo Tubli, e, ze Starterą, no i obowiązkowa pozycja k-, z kalendarza, e, kryptogracza. E, tutaj zachęcam, e, do pilnowania tego k-, kalendarza, dzięki temu będziecie wiedzieć o wszelkich najważniejszych, e, informacjach związanych mm, z blockchain gamingiem. A teraz przechodzimy do polskich, e, projektów i tutaj na starcie mamy, mm, piratów. Jak widzicie, jest konkurs, e, Xborg, e, mm, związany, e, tutaj ze Swissborgiem.
I macie e, tutaj konkurs dla dziesięciu osób. Będzie przyznana alokacja po dwieście pięćdziesiąt dolków w private sale'u. Bardzo proste tutaj e, rzeczy do wykonania. Wydaje mi się, że jak najwięcej osób powinno e, tutaj wziąć udział i spróbować swojej szansy sięgnąć po takie alokacje. Odnośnie piratów, no to mamy już przedstawione koncepty piratek. Tutaj e, mamy ciemnowłosą, e, tu mamy jasnowłosą. Powiem szczerze, na ten moment jakoś dziewczyny nie, nie, nie robią e, szału. Tak, żebym musiał z kilka butelek e, rumu e, walnąć, żeby się uśmiechnąć do ta, takiej piratki. Gdzieś mi tutaj, tutaj tego, tego seksapilu gdzieś tam duszy e, brakuje, takiego, takiego zadziora. Także chłopaki, jeszcze troszeczkę musicie gdzieś tam nad tymi piratkami popracować, e, bo tak jak mówię, tutaj piratka to powinna mieć to, to coś. Lecimy dalej z informacjami. Bardzo sporo informacji odnośnie RoboHero. Można było odebrać airdrop. Jeżeli nie spartoliliście puli płynności, a trzeba było co jakiś czas e, dorzucać, nawet z tego, co wykopaliście, wystarczyło dołożyć tylko troszeczkę U S T i e, nie było opcji, żebyście się nie załapali tutaj na tego mm, airdropa. No i airdrop idealnie te dwadzieścia procent to praktycznie wyniosło po jakichś tam spadkach w okolicach pięćdziesięciu U S T, więc ktoś mógł od razu sprzedać i powiedzieć: ok, wyszedłem na zero, no problemo. E, w zasadzie jeszcze jak zwolnicie pulę płynności, no to jesteście do przodu. Natomiast co ja zrobiłem? No jak to co? Ja sobie wrzuciłem e, single staking, e, na razie jeszcze do puli płynności nie dokładam. Jestem troszeczkę zadowolony, troszeczkę chciałbym mieć na single staking, zobaczyć, jak to się rozwinie. Jeżeli gdzieś tam tokeny jeszcze będą zahaczały, jeżeli będziecie sprzedawać tego airdropa i tokeny gdzieś tam będą powoli spadać, to po prostu e, sprzedam i sobie odkupię na dole. Ja wierzę w ten projekt, e, uważam, że jak najbardziej tutaj chłopaki m, mają szansę na stworzenie bardzo fajnej e, gry. I po to stejkuję e, i e, tutaj na farmie i w single e, stakingu, e, żeby troszeczkę tych tokenów e, sobie powiększyć w ten oto sposób i e, poczekać do momentu, kiedy zostanie e, wydana gra. Oczywiście to nie jest żadna porada finansowa, każdy ma swój własny rozum i wiecie, to może być moje działanie nieskuteczne, natomiast tak jak mówię, ja w ten projekt dosyć mocno wieżę. Jeżeli chodzi e, o RoboHero, no to mamy już tą aplikację Watch to Earn. Ja staram się codziennie przynajmniej raz e, obejrzeć, zebrać jakieś e, tutaj e, kasiorkę na, na tego pierwszego e, robota. Jak dają coś za darmo, to tak jak Maciek zawsze mówi, rób to, czego innym się nie chce. Myślę, że sporo osób nie, be, nie będzie się chciało przynajmniej raz dziennie, a z tego, co ktoś wspominał, to chyba co osiem godzin można obejrzeć, także idziecie spać na osiem godzin, wstajecie, oglądacie i potem przez cały dzień możecie po osiem godzin sobie obejrzeć. Ja to wykonuję raz dziennie, być może się przełożę, jakiś budzik nastawię i będę starał się e, częściej to wykonywać, także polecam. I tutaj dodatkowo macie giveawaya tysiąc U S T, e, giveaway o trzy dwa jeden Crypto. Wystarczy pofollowować na Twitterze, dodać się do Discorda, e, tutaj Swift Widget, macie jeszcze link. No i macie czas do piętnastego kwietnia, także czas start i lecimy z tym koksem. I żeby jakby tutaj nie było mało o robotach, no to e, wprowadzili autostake. E, ja już dzisiaj właśnie z tego korzystałem, em, od razu przerzucałem e, wyfarmione e, tokeny, żeby zostały zastakeowane, także z farmy lecą na single staking. Ja jestem bardzo zadowolony. Zobaczymy, może jeszcze U S T dołożę i powiększę tą e, pulę płynności. Kolejny nasz projekt Legends of Elysium. Chłopaki teraz siedzą już w, w Paryżu, e, także na tutaj e, evencie. I jak widzicie, macie po kolei, e, co, co było wy, wykonane, e, czyli prezentacja dwóch grafik. E, byli w Lizbonie, e, zbierali tutaj e, informacje, jak się projekt podoba. Jak zobaczycie, wejdziecie na ich Twittera, to również rzesza tłumu e, przybyła w Paryżu, żeby obejrzeć, co to jest za karcianka, z czym się wiąże Legends of Elysium. No i oczywiście zakończony został e, koszulkowy giveaway, e, także tutaj czekamy na kolejne ciekawe konkursy of Legend of Elysium. Jeżeli chodzi o Space Cartels, to pamiętajcie, e, tutaj, e, jeżeli nie ma popytu na nasze niki, to e, pamiętajcie, że dzięki nim można się dostać na whitelistę, a jak widzicie, wystarczy mieć e, trzy commony, co daje nam siedemdziesiąt pięć procent wejścia na whitelistę, cztery macie sto procent i baja bongo i można sobie tutaj e, kupować resztę rzeczy na whiteliście. No i ważna rzecz tutaj od projektu MintDAO, e, minting związany z kolekcją Starostartera. Jeżeli nie wiecie, e, co tutaj przedstawia MintDAO, to zapraszam na poprzedniego live'a, który był w czwartek robiony właśnie z chłopakami z MintDAO, gdzie przedstawiają swój Projekt, przedstawiają, w jaki sposób współpracują z tymi projektami, jak tutaj tworzą N F T. To są zawsze N F T, które mają utility. Nie tylko poprzez, dzięki temu, że dany projekt tworzy swoje własne utility, ale też również e, dzięki N F T cały czas e, wydobywacie tokeny e, Mint. Także tutaj e, zachęcam do zapoznania się e, z projektem. No i tak jak obiecałem, prawie że na sam koniec, bo jeszcze sobie podejrzymy potem e, tokeny, zobaczymy tutaj nową grę udało się wyszperać, natomiast z tego co wiem, to chłopaki e, mocny film przygotowują na sobotę. W mojej opinii projekt, który coś e, dokłada, coś nowego. To już gdzieś było sygnalizowane w jednym czy dwóch projektach, że coś takiego się może e, wydarzyć. My o tym też rozmawialiśmy u Muadiba na kanale, że to dobra by była mm, ewentualność taka, żeby coś takiego miało miejsce, to by napędziło gdzieś tam em, grę i pozwoliło, żeby było takim prawdziwym e, play to earn, czyli e, dzięki temu mm, kilka różnych warstw społecznych, które różne czynności wykonują. Jedni gdzieś tam farmią, e, gdu-, drudzy gdzieś tam się bawią e, w kowali, czy gdzieś kują, kują te zbroje, ale jednocześnie walczą, a trzeci tylko e, skupują różne rzeczy, itemy i lecą e, się tłuc. Więc takim rozwiązaniem e, tutaj e, prezentuje nam e, Forgotten Chain. Jak widzicie, e, gra e, Play to Earn. Ja już troszeczkę podejrzałem, natomiast być może jeszcze zrobię Wam w tym tygodniu takiego małego first looka, ale w sobotę na pewno dostaniecie bardzo e, mocny feedback tutaj od chłopaków Play to Earn i Maćka, bo Maciek również się zainteresował tym projektem i zachęcam również do własnego zrobienia researchu. Minus jest taki, że nie jest na moim ulubionym łańcuchu, jest na Binance Smart Chain i jak wiecie, tutaj projekty, które powstają na Binance Smart Chain, charakteryzują się tym, że dosyć łatwo tutaj napisać ten kontrakt, więc sporo różnych skamów powstaje. Natomiast no tutaj gdzieś przejrzeliśmy projekt i wydaje się legitny. No i tak jak powiedziałem wcześniej, wprowadza jedną ważną rzecz, która może gdzieś być w pozostałych grach takim game changerem, ale o tym się dowiecie z filmu w sobotę, na który serdecznie zapraszam. No i na sam koniec Przejrzymy sobie, co się dzieje z naszymi e, tokenami gamingowymi. Jak widzicie, e, na niektórych dziwnych tokenach mamy porządne wzrosty, nawet po pięćdziesiąt procent. Mist nawet się jakoś e, przebudził. Przebudził się Wiz. Ja jestem ciekawy, czy ktoś będzie grać pod te e, wydarzenie. E, trzeba sprawdzić. E, jutro Korej na Twitchu będzie e, taki event robił i będzie pewnie tłumaczyć, jak to wszystko będzie wyglądało, więc albo będzie pump, albo dump dalszy e, tokena e, Wiz. E, Spay uwolnił swoje, swoje to, tokeny, mm, także zobaczymy, czy to zdumpuje jeszcze bardziej to, tą cenę. Na razie jest poniżej zakupu na private, więc pewnie nikt z tym nic nie robi, bo to by było kompletnie e, bez sensu. No i co widzimy? No takie delikatne wzrosty po wczorajszych mocnych spadkach, natomiast czy mamy jakąś fajną okazję zakupową? No tutaj nie widzę w takich solidnych projektach, żeby co, cokolwiek można było zakupić. Chyba że Star Atlas. Ja cały czas wierzę w ten projekt. Jeżeli um, wy nie wierzycie, no to nie, nie kupujcie, musicie mieć stuprocentowe przekonanie, to, to musi być wa, wa, wasza prywatna inicjatywa, a nie tutaj gdzieś tam um, moje zachęcanie. Ja cały czas gdzieś tam chyba do Raydium, tak, do Raydium cały czas e, jeszcze um, stakuję, e, to mi się wydobywają te mm, atlasy, już te mm, A P bardzo niskie, natomiast zawsze coś tam pracuję. No i też na jakichś tam dołkach, jak tylko trochę mam e, gdzieś tam Solanę albo jakieś e, U S D C na Solanie, to staram się a, skupować e, tutaj e, te rzeczy. Jeszcze jedna ważna rzecz, nie zapominajcie, e, że tutaj z, dla Was mamy specjalny e, link u dołu. No i też jeżeli e, potrzebujecie czasami takiego e, wzmocnienia mentalnego, to zachęcam do zakupu Gaminate'a właśnie z tego linku i z kodem e, KryptoEkipa mm, jako kod rabatowy. Jeżeli to wpiszecie, to macie minus dziesięć procent. Pamiętajcie, że to jest partner mojego e, kanału, także wspierając mojego partnera po części jakby wspieracie mnie, czyli ja tam dostanę może puchę więcej tego Gaminate'a i, i taką fajną e, czapeczkę. E, jeżeli dojechaliście do tego momentu, to pamiętajcie, dajcie łapę w górę, zostawcie komentarz, hashtag R C Games. A jeżeli, drogi widzu, jesteś tutaj po raz pierwszy, to zostaw suba. Na pewno Ci się przyda taki kanał, gdzie możecie e, tutaj e, posłuchać o blockchain gamingu i zobaczyć, jak to wszystko e, wygląda. Także zachęcam e, tutaj e, do subskrypcji. No i co? Trzymajcie się, na razie, do zobaczyska.